Cześć wam wszystkim. Jestem, wiecie, Grzegorz.
Niedokończone, ale na dzisiaj. No, siemanko, to ja, Grzegorz. Trafiła mi się taka mała robótka. Odzywam się tylko. Możecie pokomentować. To jest taka mała łazienka. Taka klitka. Tu już zamontowałem prysznic. Przeróbki wody jakieś takie dziwne. Ale nie mam co wam powiedzieć. Geberit zmieszczony ledwo. Sufit też widzicie. I teraz się męczę i teraz możecie pokomentować. Kafelkarz, glazurnik. Nie wiem. Zobaczcie. Nie wiem, widać? Patrzcie. Takie wymogi od klienta znowu. Nie chciał tu płyty kartonowo-gipsowej, bo tu ściana w środku ma cycka, tylko tu gdzieś w środku ma cyca. A jakby przykleić płytę, to nagle już by odeszło to jeszcze więcej. To jest tego tutaj tak na dole, tylko tak na dole tutaj mamy takie placuszki. Niam, niam, placki. No, ja się tutaj tak męczę. Taka mała klitka, a prawie zero pieniędzy, a roboty w pizdu. No. No, tu jeszcze będzie gniazdko. Właśnie to będzie termostat do ogrzewania podłogowego. Bo to jest ogrzewanie podłogowe elektryczne już zatopione, to nie widać już, bo jest zatopione. A ja się tylko tak odzywam, żebyście wiedzieli, że jeszcze żyję. Za jakieś 3 tygodnie, 4 tygodnie w moim życiu się trochę zmieni. A na razie musicie wytrzymać beze mnie, bez nagrywania, z kamerą na głowie. Nie, no jakieś 3-4 tygodnie trzeba wytrzymać jeszcze. Albo 5 tygodni. A potem zobaczycie resztę. No i tak sobie siedzę tutaj, dłubię, dłubię i dłubię. Moje słynne radyjko. Nie wiem, nagrywam z nowego telefonu, mam nowy telefon. To nie wiem, jaki będzie obraz, jaki będzie głos, jaki będzie w ogóle, jak to wyjdzie nagrane. No i co? Dłubiałem se. Tu jeszcze, tu mam wełnę w środku, którą muszę właśnie tutaj wcisnąć do Tu do tej dziury, tam za geberit i to do góry ile się da, tyle jej tam wcisnąć jeszcze, bo tam z tyłu już wcisnąłem, zanim zamontowałem stelaż. No i tak się bawię tutaj w tej łazieneczce. Ona, nie wiem, ona ma chyba 90 cm na, chyba nie wiem, 90 cm na 2 metry, czekajcie, 60, 60, 120, 180, 180 cm na 90, gdzieś tak plus minus. No, teraz mi wyleciało z głowy, jak ten się nazywa tutaj. O, bo tu jest już zamontowany ten, kuźwa, na końcu języka mam mnie aglomeryt, nie, no ten taki gotowy brodzik. Konglomerat, kurde, musiałem go przycinać. Śmierdziało z niego jak cholera. No i nic, i ja se tak siedzę. Sobie dłubię, pracuję. Na razie żyję. I to tylko tyle chciałem powiedzieć. To jest króciutko i na temat. Coś bym wam nagrał, ale no co nagrywać, jak robię placki na kafelki. To nie ma na razie sensu. Na pewno się trafią lepsze zlecenia. A na razie biorę to, co jest. Też byście to zrobili. No, a tak do kawy macie na rano albo na wieczór. Do browara, do wódki. Macie. Nie do posłuchania. No. I to tylko na tyle. Kończę, siadam se. Usiadłem se. Co tam u was słychać? Piszcie w komentarzach. Na razie sobie siadłem, bo mam akurat chwilkę przerwy. Jest godzina gdzieś tam 11:20. W jaki dzień dzisiaj mam? Środę. Środę. I teraz za chwilkę się będę bawił tutaj z wycinkami. Tu tylko czekam, aż trochę podciągnie ta pierwsza raja. Ta pierwsza raja podciągnie, to mam tyle wycinania w jednej płytce. Cholera. Dwa dopływy, zimna, ciepła, odpływ i wodomierz, drzwiczki. Tyle mam zabawy dzisiaj. A tak, kurde, ogółem u mnie jest kiepsko. Nie ma dobrze. <coughs> To jest nie psychokaszel, tylko to jest <clears throat> po prostu tubera. Tubera nie wybiera. Miałem się zakurzyć przed nagrywaniem, ale stwierdziłem, że jednak pierw nagram, a <coughs> potem sobie zakurzę. Mam jakieś 20 minut, żeby tam klej ściągnął. Robię na Mapeju P9, widzicie Mapei P9, ten niebieski tytek. <clears throat> To jest ten wysokoelastyczny.
I nie bójcie się, nic się nie stanie, jeśli kleisz na placki, ale kleić na placki to trzeba z głową. Trzeba mieć trochę pojęcia, jak to zrobić, żeby to nie odpadło, nie odprysło, nie odleciało, jak się uderzy albo coś się będzie wiercić. To trzeba mieć trochę pojęcia. Mogę Wam ino wytłumaczyć, że na przykład przed, znaczy wam to pokazać, na przykład przed przyklejaniem płytki na placku, to trzeba płytkę porządnie wysmarować klejem, żeby się szczepił klej z płytką, z tym takim, o, z tym, żeby się szczepił klej i dopiero na to się rzuca placka. I zanim się przyklei tą płytkę z plackiem do ściany, to ścianę trzeba przesmarować też jeszcze klejem, żeby i ściana była wilgotna i żeby ten klej się skleił ze ścianą, bo ją przygotowałem tylko tak wstępnie, bo tu cegły były. To było jakimś tynkiem, nie pamiętam jakim tynkiem. Jakimś tynkiem robione, takim zwykłym tynkiem przeciągnięte, żeby ino cegieł się pozbyć, bo nie miałbym punktu szczepnego. A teraz mam punkt szczepny i przed przyklejeniem po prostu ściany przesmarować porządnie. Ścianę przesmarować porządnie i płytkę. I dopiero placuszki i montu montu na ścianę kleimy. I nic się nie dzieje. No nic się nie dzieje. To wytrzymie 50 lat, o ile nie więcej nawet. No przecież po ścianach nikt nie biega, nie? No. Tu na podłodze była zrobiona wylewka, bo tu drewniany strop jest, to wylew. Pierw była robiona folia termoizolacyjna, potem była wylewka zrobiona. Jak ona wyschła, to zatapiałem dopiero siatkę, ogrzewanie podłogowe na kleju wysokoelastycznym. I tu jeszcze będę musiał czujnik doprowadzić tylko na środek, ale to dopiero przed przyklejaniem płytek w peszlu. A zamiast peszla, bo tu mamy za nisko, żeby mieć taki oryginalny peszel do czujnika, to ja na przykład stosuję, jakby to powiedzieć Wam, ze sklepu samochodowego wężyk. Ze sklepu samochodowego wężyk do paliwa, ropy i w tym wężyku po prostu zatapiam czujnik temperatury. Tak, żeby jak on się spali, żeby go szło wyciągnąć i włożyć na przykład nowy. Przynajmniej tu w takiej sytuacji, bo tu nie ma innej opcji, no po prostu no nie ma tu innej opcji. A czujnik musi być ruchomy, żeby go zmienić, wymienić. No i co mam powiedzieć? Strasznie mnie nogi bolą.
Od tego klęczenia już, od tego dźwigania się, wstawania. W uszach mi gwiżdże od tego cięcia, mimo zatyczek w uszach. Czym starszy, tym bardziej to jest takie dokaźliwe. Chyba myślę jeszcze o zakupieniu sobie takich nauszników, bo ostatnio, nie wiem, z 2 tygodnie temu, jak byłem w Castoramie, to przez przypadek zobaczyłem takie nauszniki. Przyłożyłem je do uszów, ale i tak jeszcze muzykę z Castoramy słyszałem, to podejrzewam, że obsługa kątówki albo maszyny jakiejś tnącej, to i tak chyba gówno da to samo co zatyczki. Ale no nie wiem, no jakbym miał te 200, to bym kupił, ale na razie pieniądze oszczędzam na co innego. To zobaczycie za 3, 4 do 5 tygodni, bo troszeczkę Was w błąd wprowadzam z tymi terminami, ale teraz już mam postanowione, już jest coś ostatecznie kombinowane. No i to tylko tyle. A jak chcecie coś, to piszcie komentarze bez wulgaryzmów żadnych, bo wulgaryzmy ja już usuwam. Ja już nie chcę żadnych wulgaryzmów u siebie w komentarzach, bo do mnie się czepiają inni ludzie, że też niektóre filmiki moje oglądają dzieci, czytają komentarze, a tam piszecie jakieś bzdety, bandety, a jak tym, co piszą takie jakieś oszołomstwa, to no nie muszą mnie oglądać nawet, no przecież ja nie nalegam na to. Jakbym nalegał, to bym, nie wiem co, to bym wam wszystkim dupę lizał, a ja nie liżę dupy, ja nagrywam jak jest. Tak jak jest, tak nagrywam. Bajzlu nie ma, bo to jest moja robota. O, widzicie? Jestem u siebie na robocie. Bajzlu nie ma. O, z daleka. Czyściutko poukładane, posprzątane, tylko że to jest mała klitka i ciężko mi jest coś tak poprzestawiać. No. I nie jest posprzątane z kuli was. Po prostu ja lubię czystość, tylko że u niektórych klientów, jeśli nie płacą za czystość, no to po co mi ta czystość? Niech sami się dbają o to, a wy to widzicie. Takie życie mamy. Do następnego razu, nie wiem do kiedy, nie obiecuję nic. Zobaczymy się kiedyś. Znowu. Trzymajcie się, miłej kawy, miłego dzionka. To ja, Grzegorz, Remonty Domów. Na razie.